Dwóch drużyn dopiero za chwilę i to dłuższą. Najpierw skupiamy się Klub Sportowy Komax Unię Opole. To w bramce na ławce pozostają Maja Stasik, Hanna Szala, Katarzyna Włodarska, Oliwia Patko. Ciągle muszą mieć się na baczności Opolanki. Znowu to futsalówka w odpowiedzi, więc rusza SMS. Boczna siatka po piąta w polu gra, ale proszę, tu koleżanka inaczej to rozegrała. Pierwsza Badowska, dobre prostopadłe podanie i Lemańczyk jednak na raty. Anastazja Komar może trochę niepotrzebnie, teraz 2 na 1 wychodzi Unia, ale próbowała sama Maja Feter. Kolejna jej okazja w krótkim odstępie czasu, a teraz ciągać się swojej siatki. Rozpoczynamy drugi Budzyń Łodzianek, ale zakończony interwencją bramkarki Unii Opole w odpowiedzi bramki Dominiki Lemańczyk, co innego zawodniczki SMS-u Łódź w 32. Tak jak SMS też ma w odpowiedzi Łodzianki, piłka na prawą stronę, ostry kąt i strzała na piłkę na trawie. Och, teraz skoczyła. Jako konieczność wręcz to Nikola Wieczorek, ale proszę, już szansa pod drugą z bramek i pokonana Dominika Lemańczyk przez Martę Szwarc. 1-1, a teraz kolejna okazja dla Unii, ale trudna pozycja, bo wzrost tego z Unii w parkiecie. Z 9 metrów teraz. O proszę, ależ bardzo mocno na baczności. O teraz się musiała 21 z Weroniką Staszkówka Jelna, a do tych dwóch spotkań będzie prawdopodobnie zespół SMS-u Łódź przystępować jako zaczynać. Unia Opole. Jest słupek po tym strzał. Jest strzał taki z fałsza, ale wprost bramkarkę. Jeszcze jedna okazja dla Unii Opole i tym razem już gol. Gol na 3-2, trafić na 3-2, ale już kilka sekund obiekt. Bo już w latach Kami wyszła z bramki, straciła piłkę, jest strzał, ale nie wykorzystały to, że była pusta bramka zawodniczki Unii Opole, bo Karolina Badowska trafia w jedną z przeciwniczek i przez to też ostatecznie.
Koniec spotkania pomiędzy UKS-em SMS-em Łódź a KS Komax Unia Opole. Drużyna z Łodzi.